Hejka, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie zaczniemy nową serię, która się będzie nazywać po prostu Survival. Bo stworzyłam sobie świat i będziemy tu grać na Survivalu, ale wy oczywiście zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, bo filmiki pojawiają się codziennie i sorry, że wczoraj nie było filmiku, ale trochę się nie wyrobiłam i po prostu nie miałam jak wrzucić. Ale filmiki pojawiają się tak ogólnie codziennie o 12, więc chyba warto. A my już chyba możemy lecieć w ogóle pół świata, zmierzyłam już, w ogóle wkopałam kawałek drewna, już mi głód spadł. Ale dobra, kupimy sobie drewienko. Kurczę. Dobra, weźmiemy sobie te 4 nam raczej powinny starczyć. Jakby patyki. Moim celem na dzisiaj jest budowanie sobie domku, a może w następnym odcinku poszukamy jakichś... To jeszcze zobaczymy, Boże, co ja sobie zgadałam się. Dobra, lećmy w dół. Okej, już mam tu kobla, więc będzie achievement. Czekajcie chwilkę, sobie to ogarnę, żeby było takie duże. I powiem sobie, dobra, mamy 3 już idealnie na kilof. Więc sobie właśnie zrobimy kilofik i pójdziemy kopać dalej na jakiś piecyk, siekierkę, mieczyk i tak dalej. Bo musimy sobie ogarnąć łóżkowe baby i oczywiście jakieś jedzonko, bo bez jedzenia długo nie wytrzymamy. Więc jedzonko jak najbardziej by się przydało. Chyba idealnie na wszystko, chociaż nie jestem pewna. Piecyk będzie, siekiera i miecz. Nie wiem, po co mi ten miecz, ale to po prostu 2, 3, ok. Mamy to i więc teraz pozbieramy trochę drewna i będziemy już budować domek. Taki niezbyt duży, bo jakby domu nie, trochę pozbieramy i pójdziemy najpierw szukać łóżkowych baby i jedzonka. Tak będzie chyba najlepiej. Bo jak widzicie, głód powoli mi spada. Ja nie chciałabym umrzeć w najgłupszy sposób.
Po prostu zbiorę sobie trochę. Myślę, że to ostatnie drzewko zbiorę i póki co starczy. Teraz będziemy szukać żarka. O, widzę trzy łóżkowe baby. Idealnie. Idealnie, słuchajcie, trzy łóżkowe baby. Ideolo, czepnij się w czoło. Nie no, nie czepaj się, bo będzie cię chyba boli. Chociaż nie wiem, to co chcę, ale po prostu sobie je zabijmy. Okej. Chodź tu łóżkowa baba ostatnia. I mamy to. Myślę, że na tej łące możemy sobie zrobić właśnie taki domek. Zrobimy sobie takie dwa i sobie przeróbmy drewno. Nie robimy zbyt dużego domka ani zbyt ładnego, bo jakby na początku się nie da zbudować ładnego domku. Znaczy da się, ale to jest za jak na mój poziom skilla w tej grze wspaniałej. Okej, tutaj teraz. I teraz tu. Kurde, zabrakło mi. Nie, no to zrobię takiego po prostu, taki po prostu dom, bo dom. Nie no dobra, już ogarnę. Czyli tak zbijemy, to będzie podłoga, to będą dobra. W sumie nie wiem, po co zrobiłam na 4. Nie, dobra, niech już będzie, to co sobie przerobię. Zrobię sobie ten crafting. I zrobię sobie łopatę, bo nie potrzebuję do wykopania podłogi. Hop, hop, siop, hop, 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 siop, hop, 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 siop, hop, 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 siop. Okej, że podłogę już mam, że zrobię tutaj, żebyś... Bo później jak to będę chciała przyjść, to się okaże, że ta podłogi nie ma na cenie. Nie, nie, jedzonko. Przypalmy sobie to, co tu mamy. Sobie takie jakby tego i musimy iść pozbierać więcej drewna. Sobie sium, sium. Sobie tu pochodzę po okolicy, więc widzimy się, jak już zbiorę trochę tego drewna. Dobra, już coś z tym domkiem już udało mi się uzbierać tyle. Już muszę zjeść sobie coś, więc zjem sobie. Przy okazji zebrałam jeszcze piasek po drodze. Zrobimy sobie teraz łóżeczko.
Nie, tak, no, tak, znaczy, no, dobra. Never mind. Weźmy sobie postawimy gdzieś. Nie tu. Czy ciepło być. Dobra, piec grzeje mocno. Mocno. Sobie to zróbmy w ten sposób. Pacho, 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 hop, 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 hop. Okej, mam takie potworne okna. No, takie nie wyszło jakby. Okej, rano sobie zrobimy dach, teraz weźmy spać. Ogólnie przepraszam z góry za głos, ale mam godzinę 1:27, jak to nagrywam. A chcę nagrać kilka filmów na zapas, bo ostatnio mi słabo jest nagrywanie filmów, a akurat dzisiaj mam spokój akurat w domu, więc mogę nagrać więcej. Więc no, dobra, przypalmy sobie drzwiami piasek. Bo czemu nie? Zrobię sobie tutaj jakby schodki, żeby tu wchodzić. To idę z tym sobie chcieć. Tu dajemy sobie ten. Hopa, hopa, hop, hop, hopa, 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 hop, hopa, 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 hopa. <clears throat> O kurde. Kurde. Dobra. No, wiedziałam, że zrobiłam ich za mało. To zróbmy z całego. Tylko jedno, nie no. Nigdy nie przepalajcie drzwiami, chyba że chcecie tylko jedną rzecz przepalić, to możecie. Dobra. Zróbmy tak. Teraz to psujemy i to. Dobra. Maria. Zróbmy to tak. Tak, tak. Dobra. Domek jest zrobiony. No brzydki, ale I'm sorry. Teraz nie jestem w stanie nic lepszego zrobić. Zrobiłem taki domek. Sobie udesignujemy jeszcze. Tutaj dam ala parapet.
Ja to tutaj nie dajemy i tam też, tylko dam sobie tutaj właśnie. Okej. Dobra. Czy ogólnie dobra, przetopię to czymś konkretnym, bo to się będzie przerabiać. To wiecie, no to więc widzimy się, jak już to się przetopię, bo to troszkę zajmie. Nie będę wam przynudzać, po prostu czekam, aż to się... Czekam, aż to się po prostu ten przepali. No. Ile zera? Dobra, ogólnie może wszystko się nie przerobiło, ale no odchodzi. Za to, że zapomniałam, że mogę przepalić 6 i że mogę sobie zrobić 16 glass pane'ów, więc sobie po prostu to zrobię, żeby przyspieszyć trochę tempo. Taki etap póki co wygląda nasz domek. To był mój cel odcinka, więc domek mam zrobiony, czyli jakby cel odcinka wykonany, więc chyba już skończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod tym filmem. A tak ogólnie, to już się chyba z wami żegnam. Trzymajcie się, moi kochani, i pa!